Mam cię!
A! Skoro ty jesteś tutaj, to kto jest tam?
Skąd mam wiedzieć?
Przygody mokrej smak, jak nikt czuł pająk, gdy deszcz ulewny spadł. Na wodną trąbę wspiął się wpierw zuchwale, lecz go zmyła siła doskonale.
Tekla? Co ona tutaj robi? Przecież prawie nigdy nie opuszcza sieci.
To dziwne. Zauważyłeś? Miała tobołek na ramieniu.
A może się stąd wyprowadza? Hurra!
Ale jej szalik miał inny kolor i miała siwe włosy.
Czy to znaczy, że je sobie ufarbowała?
Nie, to znaczy, że to nie była Tekla, tylko jakiś inny pająk.
Och nie, co za katastrofa! Jeden pająk na łące to straszliwe zagrożenie, a dwa pająki to już jest...
Spokojnie, przyjrzymy się temu z bliska i sprawdzimy, co się dzieje.
A? Ale to niebezpieczne!
Będziemy ostrożni!
O.
Mam w głowie taki plan, że hej, lecz pamięci mam wciąż mniej. Idę nie wiem dokąd chcę, z dnia na dzień wciąż mniej wiem. Głowa mi znowu daje znak, że chyba jest z nią coś nie tak. A!
Moja mała Tekla. <laughs>
Kuzynka Edyta, babcia Julia,
Robisz mi to specjalnie?
moja starsza siostra Bella?
No nareszcie, to ja. <laughs> Widzę, że nadal tak wolno kojarzysz.
Co ty tu robisz?
Czy to jej siostra?
Przyjechałam w odwiedziny.
A szybko wyjedziesz? Znaczy, kiedy wyjeżdżasz?
Nie mam zamiaru stąd wyjeżdżać.
Co?
Chyba się cieszysz, siostro.
Tak, oczywiście, ale sądziłam, że dobrze ci się mieszka w pieczarze dla emerytów.
Tak, było mi tam dobrze, ale inne pająki mnie wyrzuciły. Mówiły, że jestem zrzędliwa i apodyktyczna. Wyobrażasz sobie? Dobrze, przygotuj mi teraz posiłek i sypialnię.
Uszom nie wierzę, to jakiś koszmar.
Cóż to? Mówisz do siebie?
Nie, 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 nie.
To dobrze, Teklo, bo gdybyś mówiła do siebie, zrobiłabym wielkie oczy.
A, och nie, tylko niewielkie oczy.
O rety, niezbyt miła ta starsza siostrzyczka.
Tak.
Ta Bella jest nawet gorsza niż sędzia Wosk.
Jest przerażająca! Musimy uprzedzić Piotra, że na łące pojawił się kolejny pająk.
No?
Ja już wiem. To znaczy pomachać skrzydłami i wziąć dwie porcje budyniu.
Nie, to znaczy cofnąć się i okrążyć gniazdo w dwóch szeregach.
To dość skomplikowane.
Nic nie rozumiem, panie pułkowniku.
Niema komunikacja może uratować życie. Powtórzmy podstawowe komendy.
Hej, Piotrze!
O, witajcie.